Pani prezes, w najbliższych tygodniach będziemy mieć nowego ministra zdrowia. Miejmy nadzieję, że docelowego albo przynajmniej na parę miesięcy kolejnych. Chciałam spytać, jakie są główne postulaty organizacji pacjenckich, jeżeli chodzi o oczekiwania wobec tego nowego ministra. Mówię tutaj o bardziej systemowych rozwiązaniach dotyczących na przykład dialogu czy konkursów ogłaszanych przez Ministerstwo Zdrowia.
Pani redaktor, dziękuję za te pytania, one są bardzo dobre. Liczymy na taki prawdziwy dialog z organizacjami pacjentów. Słyszałam już wiele zapowiedzi, więc mam nadzieję, że to się ziści. Był taki temat poruszony w Naradzie Organizacji Pacjentów przy Ministrze Zdrowia, czyli pełnej takiej informacji dotyczącej konkursów, projektów, które organizuje resort zdrowia. I to, co zgłaszały wszystkie wtedy organizacje, to to, że brakuje nam tak naprawdę takiej informacji dużo wcześniejszej o tym, że taki konkurs jest otwierany. Również było bardzo mało czasu na to, żeby sprostać wymaganiom konkursowym. Czasami to było kilka dni, no nie więcej niż chyba tydzień. I tak szczerze mówiąc, zanim organizacje się zorientowały, to już konkurs był zamknięty i się okazywało, że no nie ma tutaj, delikatnie mówiąc, równości w dostępie do tych informacji, ponieważ pojawiały się takie organizacje, które już bardzo szybko zdążyły złożyć wniosek. Oczekujemy, że udział w tych konkursach będzie taki pełny, formalny również od strony formalnej i wszyscy na czas otrzymają odpowiednie informacje. Natomiast jeżeli chodzi o potrzeby w zakresie systemowym, to może opowiem troszeczkę o ostatniej inicjatywie Ogólnopolskiej Federacji Onkologicznej. Zaczęliśmy cykl spotkań zatytułowany Onkologia Jutra. Jesteśmy po pierwszym spotkaniu i zebraliśmy na tym pierwszym spotkaniu główne oczekiwania czy też potrzeby pacjentów wymagające pilnej realizacji. I tutaj organizacje pacjentów zaproszone przez nas i również pacjenci niezrzeszeni, niezrzeszeni e, zdefiniowały te wszystkie potrzeby i mogę powiedzieć, że jest ich bardzo dużo. One nie są żadnym zaskoczeniem, czyli wszystko to, co tak naprawdę dolega pacjentom onkologicznym w Polsce, poczynając od profilaktyki, od dostępu do leczenia i również wszelkiej informacji na temat dostępnych opcji terapeutycznych. Również dotyczy to braku cały czas wytycznych terapeutyczno-diagnostycznych, też byśmy chcieli, żeby one były wreszcie opublikowane. Również zauważyliśmy potrzeby pacjentów, których nikt w zasadzie nie reprezentuje, czyli pacjentów zapomnianych, pacjentów hospicyjnych, które też mają bardzo duże problemy. No i oczywiście profilaktyka. Kolejne nasze spotkanie już za tydzień. W razie co zapraszam wszystkich chętnych, będzie informacja na stronie i i w mediach społecznościowych, także im jest nas więcej, tym lepiej. Mam nadzieję, że zarówno informacje pełne o konkursach, w których organizacje pacjentów mogą brać udział po to, żeby również włączyć się w realizację potrzeb pacjentów, będą pełne, jak również to, że będą ruszą jakieś działania konkretne nad tymi potrzebami, które ta inicjatywa Onkologia Jutra wypracowała.
Bardzo dziękujemy za rozmowę i zapraszamy organizacje pacjenckie do szukania informacji na stronie O F O i do brania udziału w spotkaniach.
Koniecznie im nas więcej, tym lepiej. Najwyższy czas, żeby to pacjenci zaczęli też bardziej kreować system niż to było w dotychczasowym stopniu. Cały czas uważam, że my jako pacjenci jesteśmy w stanie być bardziej kreatorami niż tylko odbiorcami działań.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję również.